Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Bardzo miło się słucha takiego zapewnienia od Pana Jezusa, no bo któż z nas tutaj nie jest utrudzony codziennym życiem, nieraz więcej, nieraz mniej, ale ciągle na nowo przeżywamy różne trudności, są obowiązki, którym trzeba sprostać. Ci, co pracują, to rano trzeba tyłek dźwignąć, żeby pójść do pracy, jakieś inne sprawy urzędowe, a jeszcze od czasu do czasu przyplątają się jakieś problemy, kłopoty, którym trzeba stawić czoła i ciągle musimy się z czymś tam trudzić i zmagać w naszym życiu, więc takie zapewnienie Pana Jezusa, że wie o naszych trudach, o naszych kłopotach, że jesteśmy zmęczeni, utrudzeni, jest takim pocieszeniem dla nas, a jeszcze jak zapewnia nas, żebyśmy przyszli do Niego, to On nas umocni, On nas pocieszy, On nam pomoże, więc tym bardziej do Niego przychodzimy. Oczywiście, że o takie zmęczenie, o taki marazm życiowy oczywiście też Panu Jezusowi chodzi, natomiast tutaj chodzi o to pocieszenie i tę pomoc, którą przychodzi Pan Jezus znacznie głębszą. I chcielibyśmy dzisiaj właśnie to odkryć, co nam Pan Jezus przez liturgię chce podpowiedzieć. Moi drodzy, w języku greckim, jakim jest napisana ta Ewangelia, tam na to słowo utrudzeni, obciążeni, to tam jest takie słowo, które dotyczy takiego właśnie zastoju, takiej sytuacji bezproduktywnej. Tam jest takie użyte słowo, które można by przetłumaczyć jako jałowy. Tak jak mamy ziemię jałową. Ziemię, która nie wydaje plonu, taka, na której nic w zasadzie pożytecznego nie rośnie. To jest taki bieg jałowy. Ci, którzy jeżdżą samochodem, to wiedzą, co to jest bieg jałowy. Ten bieg jałowy to właściwie nie jest żaden bieg, bo to jest taka bezwładność silnika i jak tam z górki, no to to się jeszcze jakoś tam toczy. Natomiast pod górkę, no to ewentualnie na początku siłą rozpędu i potem coraz bardziej moc pojazd traci i się zatrzymuje, a nawet można się stoczyć, tak jak i w naszym życiu. A więc to jest taki stan jałowości, to jest taki stan zużycia też, tak się określało też przedmioty, które były zużyte, na przykład ubranie zużyte albo jakiś przedmiot zużyty. Nieraz na podwórkach się widzi, nie? Bo tam popsuje się jakiś sprzęt, jakiś siewnik czy inny jakieś urządzenie i na razie jeszcze szkoda wyrzucić, albo może się naprawi, a jeżeli się nie naprawi, to jakąś część jeszcze wykorzysta i tam gdzieś się odstawia pod płot i tak rdzewieje i stoi tak jeden rok, drugi, trzeci, piąty.
Potem się człowiek przyzwyczaja, nawet nie zwraca na to uwagi. Ale to są właśnie takie zużyte sprzęty, przedmioty, które już straciły swoją ważność. Ja taki zużyty przedmiot pamiętam nie tak dawno, parę lat temu, no z bólem serca musiałem naprawdę wyrzucić, bo ja już wchodzę w ten wiek, że też bym chciał zbierać, bo niektórzy tak starsi mają. Ale moi drodzy, miałem pościel, jak pamiętam, na początku mojej drogi powołania, kiedy wyjeżdżałem do postulatu, to moja mama wyposażyła mnie w pościel, miała jaką najlepszą miała pościel, taką mi dała. Ja przez wszystkie lata z niej korzystałem. I jeszcze tutaj, jak przyjechałem do Rychnowa, to jeszcze ją miałem, ale już po prostu nie to, że gdzieś tam zawadziłem i się gdzieś tam rozdarło. Nie, ona sama z siebie, już ta tkanina była tak zużyta, że po prostu tylko się dotknęło i ona się po prostu rozpadała, rozchodziła się. Ona właśnie była taka jałowa, ona była już zużyta. I takie słowo jest właśnie tam użyte w tej Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi utrudzeni. To jest taki stan bezproduktywny, bezpłodny, bezowocny. I Pan Jezus mówi, jeżeli twoja wiara jest taka, jeżeli twoja relacja do Pana Boga właśnie jest taka, jeżeli obumiera, to zatęsknij, zapragnij i przyjdź do mnie, to ja cię pocieszę, ja cię umocnię. I moi drodzy, tutaj przychodzimy do Pana Jezusa i to Jego zapewnienie jest dla nas taką zachętą, no bo dobrze, pięknie, to ja tego chcę, chcę, żeby Pan Jezus mi pomógł. Tylko co Pan Jezus mówi o tej pomocy? Co mówi do tych, którzy są utrudzeni i obciążeni, którzy przeżywają taki życiowy marazm, którzy przeżywają takie wypalenie swojej wiary, gdzieś ta gorliwość zamarła. To co Pan Jezus mówi? Uczcie się ode mnie. To daje nam jako pocieszenie i jako naukę, żeby przemóc tę jałowość naszego życia czy naszej wiary. Uczcie się ode mnie. Czego? Pokory i cichości. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. O, tak to ja nie chcę. Tak to ja nie chcę. Ja to chcę, żeby Pan Jezus mi pomógł. Tak, tak, tylko żeby mi wyposażył w taką moc, żeby inni to truchleli przede mną. Moi drodzy, my dajemy się ciągle nabierać, nawet jako chrześcijanie, ciągle się nabieramy na ten model, który podsuwa nam świat. Że właśnie jak będę wielki, będę panował, będę miał władzę, to wtedy będę miał poczucie bezpieczeństwa. W pewnym sensie tak, tylko to jest cząstkowe, a nie o tym mówi Pan Jezus. Moi drodzy, był taki francuski malarz, rzeźbiarz też, Degas, który przez całe życie pracował w samotności, oddany był swojej pracy. Bardzo wielki artysta i bardzo zaangażowany w sztukę.
On pracował całe życie sam i sam też umierał. Kiedy już był staruszkiem i schorowanym, kiedy już nie widział, już nie mógł malować i fizycznie już był ograniczony, w zasadzie już leżał w łóżku, to również umierał i to na własne życzenie, świadomie, w samotności, dlatego że wszystkich odpędzał. Jego siostrzenica czy bratanica, już teraz nie pamiętam dokładnie, chyba siostrzenica, chciała się nim zaopiekować od zwykłej takiej troski. To nią wypędzał. Dlaczego? Wszyscy ci, którzy przychodzili z pomocą, żeby jakoś mu ulżyć w cierpieniu, w niedołężności, bo ewidentnie gasł z każdym dniem. To kiedy przychodzili z pomocą, to ich wyganiał. Dlaczego? Bo twierdził, że oni czyhają na jego dzieła i na pieniądze, które są zdysponowane u bankiera. A już umierający był w zasadzie. Z każdym dniem gasł. Ale ciągle jeszcze pokładał nadzieję, swoją wartość w rzeczach materialnych. Nawet w tych dziełach, które pięknie, że pozostawił jako swoje dziedzictwo światu. Wspaniałe dzieła. Ale dla niego stanowi, że nikt z nich go nie ograbił i z pieniędzy, których posiada. A to wszystko zostawił. I tak zostawił innym, i tak zostawił innym. I my dajemy się nabrać. Moi drodzy, zobaczcie, czego Pan Jezus nas uczy. Uczcie się ode mnie, jestem pokorny i cichy. I bardzo pięknie komentuje tę Ewangelię prorok Zachariasz. To było pierwsze czytanie, które nam ksiądz Kamil przeczytał. Tam prorok Zachariasz wychwala Pana Boga za ocalenie, które przychodzi, że Pan Bóg daje władcę, daje króla, który pokona nieprzyjaciół. I ten król, zapowiada prorok Zachariasz, będzie potężny. Oczywiście to jest zapowiedź Mesjasza, starotestamentalna zapowiedź Pana Jezusa. W tym obrazie właśnie tego władcy, który będzie panował od morza do morza, będzie potężnym władcą, ale on przybywa na osiołku. Moi drodzy, dla nas to może to nic nie znaczy, co tam na osiołku, czy tam na koniu, na słoniu, na wielbłądzie. Co, ważne, że przybywa, nie? W tamtej kulturze jest to istotne. Pan Jezus wjeżdża do Jerozolimy na osiołku. Dlaczego nie na koniu? Mógł wjechać na koniu, pewnie, że tak. I mógł wjechać z całą świtą. Myślę, żeby nie stać Pana Jezusa było, żeby wjechać na koniu? Pewnie, że Pan Jezus był ubogi, ale za nim szły tłumy. Pan Jezus gdyby powiedział, podstawcie konia, wy wszyscy chwytajcie za oręż i ruszamy na Jerozolimę przepędzić to tałatajstwo, przepędzić Rzymian. Rewolta gotowa i podejrzewam, skutek byłby naprawdę ogromny. Pan Jezus mógł stanąć na czele rebelii i dokonać niezwykłego przewrotu, niezwykłego powstania. Z pewnością by dokonał, tylko Panu Jezusowi nie o to chodziło. On chciał dać znacznie więcej. Nie tylko przepędzić okupanta, bo tego przepędzi, a jeżeli nie w najbliższym czasie, to później i tak przyjdzie następny władca.
Pan Jezus daje nam znacznie więcej, bo chce pokonać prawdziwego wroga, jakim jest szatan, śmierć, grzech. Żeby przywrócić porządek i wrócić człowiekowi możliwość bycia w Królestwie Bożym. To Pan Jezus daje. Mógł swoją władzą, siłą, mocą tego wszystkiego dokonać. Nawet odkupienia świata. Ale On chce pokazać, kim naprawdę jest, bo właśnie Jego wszechmoc jest taka, że On potrafi to zrobić właśnie w łagodności i w pokorze. W łagodności i w pokorze potrafi to zrobić. Mógłby zrobić to swoją mocą, żeby inni truchleli. Tylko jak się ma wojsko, się ma władzę, siłę, a jeszcze możliwość takie rzeczy dokonywać jak Pan Jezus. Moi drodzy, jak się ma władzę, siłę, ma się wojsko i się inni boją, to żeby zapanować nad innymi, zapanować nad światem, to każdy głupi potrafi. A Pan Bóg przychodzi ze swoją miłością i tą miłością zwycięża świat. Moi drodzy, osioł to było takie zwierzę, owszem, do przemieszczania się, taki skuterek, na który jeszcze tam kogoś bogatszego było stać i taka siła robocza. Na konia nie każdego było stać. My mamy inne spojrzenie na tę wartość, jaką jest koń. No dzisiaj koń to bardziej tak wykorzystywany jest dla rekreacji. No mało kto jeszcze, my mamy pana Józefa, który dba o te swoje koniki. Tak dla celów użytkowych. Ale w tamtych czasach generalnie konia to mógł dosiadać król, jakiś władca, ktoś niezwykle bogaty albo żołnierz. I Pan Jezus, zobaczcie, do Jerozolimy nie wjeżdża jako żołnierz, jako król, jako władca, tylko wjeżdża jako król, władca, ale na osiołku. To był taki dysonans dla tamtego obrazu, bo my tego możemy nie czytać, bo w innej kulturze żyjemy. Ale to właśnie Pan Jezus uczynił i tego chce nas nauczyć. Bo my ciągle myślimy, że jak będziemy potężni, silni, jak ogarniemy to nasze życie, to będziemy szczęśliwi i tak dalej. Do kościółka pójdziemy oczywiście, bo my jesteśmy po stronie Pana Boga, nie? A Pan Jezus mówi, zaufaj mi w końcu. Oczywiście nie chodzi tu w tej pokorze i uległości i naśladowaniu Pana Jezusa, żeby być takim pućki do dum, nie? Gdzie mnie pchną, to lecę. Nie, oczywiście, że nie. Jak trzeba, to i nogą trzeba tupnąć. Ale jakże trzeba być wielkim? Jakże trzeba być wielkim władcą, żeby zapanować nad tym, co w nas jest osłabione i głupie i przemóc w sobie jakieś uprzedzenia, zdobyć się na przebaczenie. O i tego Pan Jezus takiej władzy uczy. I wtedy będziesz królował. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem.